Brawa. Jest siła, jest siła. Uważajcie na ogrodzenie. Zobaczcie, nauczyciel jaki dzielny. Nie boi się wyzwań. I do bramki. Nie ma lekko, co? Czy robi to poprawnie, czy nie? Sędziowie ocenią.
No to tam, w tamtą stronę.
Gdzie lecicie? <laughs> Uuu. Starczy, starczy. To mnie dały. Czekajcie, stójcie, stójcie! Ej, jeszcze ja jestem, poczekajcie. Pięknie dzisiaj Andrzej nawyczyniał.
Dzień dobry.
A, no to ładnie.
Ale powoli leciałem.
No ładnie.
To znaczy ile?
O, Andrzej, przesadziłeś.
Na speedzie leciałem.
Przesadziłeś.
Ale może jakieś pouczenie.
<laughs>
Ojej, no dobra to.
Ojej. <laughs>
Przyjmuję.
Dobra, dawaj Bartek, lecimy. Mamy.
Potem za zielonym?
Czy poprawnie, czy będzie poprawnie? Zaraz zobaczymy. I do bramki. I do bramki. Idealnie. Słuchaj, jedna rzecz. Tu była bramka. Nie zmieściłeś się w bramkę. <laughs> Nie zamknąłeś czasu. <laughs> Ty dzisiaj tyle dzieci wyedukowałeś? Masakra.
Ale mandat dostałem.
I mandat dostał, ale tyle dzieciaków dzisiaj już wie, co to paralotnia, paralotnia z napędem.
Nie bójcie się.
Także elegancko.
Zapraszamy Was, chłopaki. Świetnie. Z klasy ósmej Antek Bernacki 2 razy 50 trafił. Zapraszam, Antoni. I Michał Michasiuk też trafił 50.